Odebrałaś właśnie swoją lampę U V? Sprawdź, jak ją złożyć. Najpierw złóż podstawę lampy. Połącz ze sobą cztery nogi za pomocą okrągłej blaszki i śrubek. Kiedy podstawa będzie stabilna, dokręć do niej kółka. Teraz dokręć ze sobą wszystkie elementy stelaża lampy. Ramię połącz z podstawą za pomocą długiej śruby i zabezpiecz od dołu. Stojącą lampę połącz z pedałem, a następnie za pomocą kabla U S B połącz pedał ze źródłem zasilania. Teraz wepnij diodę U V lub L E D do lampy.